Czy tworzysz biznes, który ma Ci przynosić radość, czy tworzysz bata dla siebie, który będzie Ci regularnie przypominał, jaka jesteś do dupy? Pierwsze rzeczy to tak zwane fakty, czyli nadmierna presja aktywuje układ stresowy. Nadmierna presja aktywuje kortyzol, który idzie do góry. Co się dzieje z Twoim ciałem, z Twoim umysłem, z Twoim działaniem, kiedy kortyzol idzie do góry? Spada kreatywność, elastyczność i dostęp do zasobów poznawczych. I dlatego za każdym razem, kiedy Ty wywierasz na sobie presję, to Ty widzisz tylko przeszkody, a w ogóle nie widzisz możliwości. To jest pierwsza i najważniejsza rzecz, dla której powinnaś z tą presją pracować. Presja nie da Ci nigdy spektakularnych rezultatów. Presja da Ci zawsze wypalenie. Presja nigdy nie da Ci zabawy z biznesu. Nie da Ci poczucia wolności i nie da Ci poczucia satysfakcji. Zawsze będziesz się czuła niewystarczająca, zawsze będziesz uważała, że masz za mało sprzedaży, zawsze będziesz uważała, że za mało z siebie dałaś. Więc teraz zadaję Ci pytanie, czy tworzysz biznes, który ma Ci przynosić radość, czy tworzysz bata dla siebie, który będzie Ci regularnie przypominał, jaka jesteś do dupy?